Witajcie kochani na kanale Poznajmy Pana. To jest nasz kolejny vlog z wyzwania 100 filmów w 100 dni, już 92. I dzisiaj chciałabym Wam trochę opowiedzieć o prześladowaniach chrześcijan w Korei Północnej. Nie będę wdawać się w szczegóły jakby samej tej książki, którą ostatnio przeczytałam, bo właśnie przeczytałam książkę na ten temat. To jest historia misjonarki, która obecnie ma 57 lat, nazywa się Estera, która jest Chinką, ale właśnie urodziła się niedaleko granicy z Koreą Północną i Pan powołał ją szczególnie do takiej pomocy uchodźcom z Korei Północnej, też do ewangelizacji. Ona sama jeździła też do Korei, żeby ewangelizować ludzi w Korei Północnej. Książka nazywa się Smuggling Light. W opisie tam podam pełne <laughs> namiary. Książka jest po angielsku, ale jeżeli ktoś trochę czyta, to bardzo zachęcam. I trochę faktów o Korei Północnej, słuchajcie, bo jest taka organizacja wspierająca chrześcijan. Ogólnie jest więcej takich organizacji wspierających chrześcijan prześladowanych za wiarę. Natomiast jedna z takich najbardziej popularnych to jest organizacja Open Doors. I jak wejdziecie na stronę tej organizacji, to znajdziecie listę 50 krajów, w których chrześcijanie są najbardziej prześladowani obecnie w danym roku, bo ta lista aktualizuje się co roku. I ta ankieta jest przeprowadzana w 150 krajach wśród ludzi, którzy gdzieś tam uciekli, którzy żyli, mieszkali w tym kraju, wyznawali swoją wiarę, no i oni właśnie odpowiadają na pytania z tej ankiety, jakie rodzaje prześladowań doświadczali, z jakimi się spotkali. I zachęcam Was, tam też jest na stronie wytłumaczenie, na jakiej podstawie oni też wyciągali te wnioski, jak te punktacje przeprowadzali. No ale wiadomo, że im więcej takich drastycznych, tak, form prześladowań, jak czystki, ludobójstwa, tak, bo tam zostały ujęte różne rodzaje prześladowań od już ograniczeń wolności, tak, jakichś nacisków, zastraszania, po właśnie takie nawet ludobójstwa. Te gorsze formy prześladowań zawsze są wyżej punktowane oczywiście. I najwięcej punktów, słuchajcie, na tej liście zyskała właśnie Korea Północna. Korea Północna jest to kraj, gdzie mieszka 400 tysięcy, słuchajcie, 400 tysięcy chrześcijan, co jest w ogóle dla mnie było szokiem. Na 25 milionów mieszkańców. To jest no niesamowita liczba, dlatego że wiara, chrześcijaństwo jest ogólnie zakazane. Wyznawanie, że Jezus jest królem czy zbawicielem, dlatego że tam rządzi prezydent Kim Jong-un. Jest ustrój komunistyczny, ale też jest taki kult jednostki tam panuje, tego prezydenta obecnego i takiego też wiecznego prezydenta, który był pierwszym prezydentem Korei Północnej od 1950 roku. I każdy obywatel obowiązkowo, ale nie tylko obywatel, bo też wszyscy goście, którzy przyjeżdżają, niewiele osób tam w ogóle jest wpuszczanych do Korei Północnej, ale pojedyncze osoby, które zostaną wpuszczone do Korei Północnej, też mają obowiązek złożyć hołd temu wiecznemu prezydentowi. Jest tam cały taki rytuał, który odbywa się przed takim wielkim brązowym pomnikiem w centrum Korei Północnej, w stolicy. I tam trzeba, prawda, przynieść kwiaty i oni tam podchodzą, kłaniają się kilka razy i też jeżeli ktoś się nie pokłoni, no to jest winien śmierci tak naprawdę. Podobnie obowiązkiem każdego obywatela jest posiadanie w domu dwóch obrazów, właśnie tego wiecznego prezydenta i tego obecnego prezydenta. I też te portrety muszą być bardzo zadbane. Jeżeli cokolwiek się z nimi stanie, no to konsekwencje oczywiście są potem bardzo poważne dla tej rodziny. W momencie, możecie sobie wyobrazić, jakie to jest ważne, w momencie, kiedy na przykład płonie dom, to oni nie mogą nic wynosić, zanim nie zabezpieczą tych dwóch obrazów. To mają być pierwsze rzeczy, które wyniosą z domu, które są najcenniejsze. Ogólnie w tym kraju jednym z takich największych problemów jest straszny głód. W latach 90. prawie 4 miliony ludzi zmarło tam, tak mniej więcej, bo dokładnych szacunków nie mamy, dlatego że oczywiście Korea nam nie udostępnia ich. Natomiast bardzo dużo ludzi zmarło z powodu głodu. Ta Estera, która już tak po 2000 roku ona jeździła tam do Korei Północnej, mówiła, że ludzie tam po prostu z głodu umierali na ulicach i nikt się tym nie przejmował. Leżały trupy i ludzie byli tak głodni, że potrafili zjeść wszystko łącznie z ludźmi, więc jest to straszne. Jeżeli chodzi o posiadanie Biblii, Biblia jest zakazana. Ludzie często przemycają Biblię, kiedy wracają z Chin, bo wielu Koreańczyków właśnie w poszukiwaniu jedzenia, w poszukiwaniu jakiejś pomocy medycznej przekracza nielegalnie granice Korei z Chinami. Wielu z nich nie przeżywa w ogóle tego, dlatego że zostają tam zastrzeleni albo zostają zgarnięci, tak, przez żołnierzy do więzień, albo przez koreańskich, albo przez chińskich. Jest to bardzo niebezpieczna przeprawa. Części się udaje, jeżeli znajdą pomoc w Chinach, to albo tam już zostają i wtedy starają się, <laughs> żeby te chińskie władze ich nie znalazły, dlatego że jeżeli Chińczycy znajdują Koreańczyków, tak, tych, którzy przekroczyli granicę w swoim kraju, to ich deportują, słuchajcie, do Korei, gdzie czekają ich tortury i śmierć. I ostatnia taka największa fala, którą deportowano, słuchajcie, to było w listopadzie, nie, to oktober, to będzie październik. W październiku poprzedniego roku, 23, 600 tysięcy uchodźców z Korei Północnej zostało deportowanych z powrotem do Korei. Jeżeli chodzi, i właśnie część z tych ludzi, którym uda się czasami przekroczyć granicę w jedną stronę, a potem uda się w drugą, tak, bo część z nich potem wraca do swoich rodzin, z tym jedzeniem, tak, czy z jakąś pomocą medyczną, to oni często też przynoszą ze sobą Biblię. I są to albo sami Koreańczycy, którzy zostali gdzieś tam zewangelizowani w Chinach, trafili na chrześcijan, albo są to chrześcijanie, którzy po prostu starają się tam dostać, jacyś misjonarze, ewangelizatorzy. Jeżeli chodzi o posiadanie Biblii w domu, jest to zakazane. Trzeba bardzo uważać, bo też żołnierze często przeszukują domy chrześcijan, nawet biją dzieci, rodzinę, żeby dowiedzieć się, gdzie ta Biblia jest i tak dalej, tak? Czy są chrześcijanami, dlatego nikt często nie można jakby z własną rodziną podzielić się tym, że zostało się chrześcijaninem, czy że ma się Biblię, dlatego że nawet dzieci w szkołach są uczone, żeby donosić na swoich rodziców, na każdego, że na przykład jest chrześcijaninem. Często Biblię, tak jak opisuje nawet ta Estera, zakopuje się w ogrodach, w ziemi co noc, tak, żeby po prostu nie dostała się w ręce policjantów. No jeżeli niestety Biblia zostanie znaleziona, no to najczęściej cała rodzina idzie do więzienia. Znalazłam taką informację w jakimś takim filmie dokumentalnym, że do niedawna w Korei była taka zasada trzech pokoleń, że jeżeli rodzina cała szła do więzienia, to dwa pokolenia musiały się urodzić w tym więzieniu, żeby tą rodzinę wypuścić, więc bardzo surowa była ta kara. Czasem całą rodzinę się zabijało albo wysyłano do obozu, do takich obozów na banicję, gdzie po prostu musieli też ciężko pracować i gdzie byli oddzieleni od innych ludzi. Ze względu na ten taki głód, który tam panuje, to najbardziej taką niesamowitą zmianą, która następuje w tych ludziach po przyjęciu Jezusa Chrystusa, jest właśnie zmiana ich zachowania wobec ludzi w Korei, bo tam ogólnie jest taka mentalność, że każdy dba o siebie i takie rozboje, kradzieże, one są na porządku dziennym, bo każdy walczy o swoje, bo każdy może liczyć tylko na siebie, każdy chce przeżyć za wszelką cenę, nawet za cenę tak kosztem drugiego człowieka. Natomiast ci ludzie, którzy się nawracają, piszą czy świadczą, mówią, że dalej są głodni, ale zaczynają dzielić się jedzeniem z innymi ludźmi. Zaczynają troszczyć się o ludzi jeszcze biedniejszych, o ludzi, którzy są wokół, o braci i siostry, którzy są wierzący. I często powołują się, tak jak czytałam takie różne świadectwa tam z tej Korei, to często powołują się na te słowa z Ewangelii, tak, Mateusza, z rozdziału 3, które też są w Księdze Powtórzonego Prawa. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. I to jest niesamowite, wiecie, jak oni do tego podchodzą, że oni często wszystko, o czym myślą, skupia się na jedzeniu, bo oni są ciągle głodni, chcą zdobyć jedzenie. To jest naprawdę takie doświadczenie porównywalne z tymi obozami koncentracyjnymi. Jeżeli ktoś czytał wspomnienia z tych obozów, to ci więźniowie mówią właśnie, że najgorszy był ten głód, przez który nie można było spać. I po prostu który ciągle kazał im szukać jedzenia. Tak samo jest w tej Korei, ale to jest niesamowite, że ci ludzie, dla tych ludzi Bóg staje się ważniejszy, że Bóg daje im naprawdę, Bóg ich zmienia, daje im taką nadzieję, coś takiego, że oni są w stanie, pomimo tego głodu, nawet podzielić się jedzeniem. Słuchajcie, to jest niesamowite, bo wierzą, że to Słowo Boże jest ważniejsze niż to, żeby samemu wszystko wziąć dla siebie z tego jedzenia. Nie? Ważniejsze jest to posłuszeństwo Ewangelii. Zobaczcie, jaki koszt, jakie poświęcenie, na jakie poświęcenie potrafią zdobyć się ci ludzie i nie dlatego, że są jakimiś masochistami, ale dlatego, że naprawdę czerpią z tej wiary. Ta wiara im daje tyle, <laughs> ta miłość Boga jest dla nich tak wielkim szczęściem, taką mocą, że oni są w stanie się zmienić. To jest szok. To jest szok i mnie to porusza, dlatego że my tutaj na Zachodzie właśnie zmieniamy Ewangelię, bo ona jest dla nas niewygodna i zmieniamy ją, dopasowujemy do siebie, do tego, co nam pasuje, a oni znaleźli w niej naprawdę moc. Oni ją wypełniają i pomimo tego, że są naprawdę w tak trudnych warunkach, ponoszą ten koszt i wiecie, ich rodziny, ich ojcowie, tam czytam teraz takie świadectwo dziewczyny, która pisała właśnie, że jej tata został zabrany za to, że posiadał Biblię i ona go nigdy więcej nie zobaczyła, nie wie, gdzie jest, zniknął po prostu. Prawdopodobnie już nie żyje i ona mówi, że warto wierzyć w Jezusa Chrystusa. Pisze, że warto wierzyć, bo znalazła nadzieję, której wcześniej nie miała. W tym kraju, gdzie jest tyle, wiecie, nieszczęścia, cierpienia i niebezpieczeństwa. I mnie to bardzo porusza, wiecie, bo jeżeli w tamtych warunkach Ewangelia o Jezusie Chrystusie, wiara w Niego, jest sam Jezus Chrystus, tak, z którym mają relację, jest w stanie im przynieść nadzieję i światło, i siły, i moc do życia w tamtym miejscu i daje im radość, to o ileż bardziej nam da. Ja kiedyś nie byłam w stanie, wiecie, głosić Ewangelii, nie byłam przekonana do tego, że rzeczywiście Jezus może każdemu pomóc. Tak, no bo przecież ile jest osób, które na przykład wierzą, tak, ale mają depresję, no albo nie wierzą, no ale po prostu się zastanawiałam, czy ta depresja, czy Jezus jest w stanie pokonać tą depresję, czy Jezus jest w stanie pokonać tą chorobę, czy jest w stanie pomóc w ich jakichś tam doświadczeniach i tak dalej, różnych trudnych. Ale im więcej czytam takich historii o chrześcijanach prześladowanych, tym widzę, że no tak, skoro w tamtych krajach, w ich okolicznościach Jezus jest w stanie im pomóc i dać im nadzieję i radość i siłę, zmienić ich jako ludzi, tak, że z takich osób, które myślą tylko o sobie, zaczynają troszczyć się o swoich braci, o ludzi obcych zupełnie, modlić się za swoich prześladowców i tak dalej, to o ileż bardziej, kochani, dla nas ta Ewangelia będzie siłą. Jeżeli tylko uwierzymy w to. I właśnie przechodząc do tego, co właśnie mnie porusza, to już trochę powiedziałam, że chrześcijanie w Korei mówią o nadziei, którą dał im Jezus, pomimo że okoliczności się nie zmieniły. Więc to jest dobra też nowina dla nas. Nasze okoliczności nie muszą się zmienić, ale jeżeli uwierzymy w Jezusa Chrystusa, my tak samo możemy doświadczyć nadziei i radości. Bóg nas może zmienić. Drugą kwestią jest właśnie to ryzyko, Że pomimo tego ryzyka mówią, że warto wierzyć w Jezusa Chrystusa, pomimo tego, że mogą w każdej chwili stracić wszystko, swoje dzieci, rodziny, dom, życie, albo być strasznie torturowani, mówią, że warto. Warto dlatego, że Jezus Chrystus dał im to nowe życie, że dał im tą nadzieję, której nie mieli i kochają Boga, naprawdę Go kochają, naprawdę mają z Nim relację, więc kochani, to dla nas też jest zachęta, żebyśmy podjęli, żebyśmy zechcieli tak poznać Chrystusa, żebyśmy zechcieli mieć z Nim relację, żebyśmy zechcieli też podjąć ryzyko może rozmowy o Nim z innymi ludźmi, żebyśmy uwierzyli rzeczywiście, że wiara w Jezusa Chrystusa, żebyśmy uwierzyli, że Ewangelia jest mocą Bożą dla zbawienia każdego, kto wierzy. I jeżeli tak będziemy na to patrzeć, jeżeli sami najpierw doświadczymy tego, że Ewangelia zmienia życie, to będziemy w stanie ją nieść dalej i będziemy się nią w stanie dzielić ze wszystkimi, tak po prostu, w taki zwyczajny sposób, dlatego że Ewangelia naprawdę będzie naszym życiem. To, co też mnie porusza, to, że te prześladowania, których na przykład doświadczyła ta Estera, że one ją nie zmieniły. Ona była prześladowana zarówno w Korei, tam też była w więzieniu torturowana, była w Chinach też, tam też była torturowana. Przeszła bardzo dużo, a mimo wszystko to, co mnie porusza, to, że te miejsca, te cierpienia jej nie zmieniły. Że to ona zmieniała te miejsca. Że ona zawsze jak wracała z takiego więzienia, to już myślała, <laughs> jak jeszcze bardziej może rozkręcić tą pomoc dla tych wszystkich uchodźców z Korei Północnej, więc jest to niesamowite dla mnie i jest to naprawdę inspirujące, żeby nie dawać się żadnym takim zwątpieniom, myślom, jakimś gorszym dniom, nie? Jak nasza miłość często jest słaba, że po prostu poddajemy się już jakiemuś tam zmęczeniu, zniechęceniu i tak dalej. Ale bierzmy przykład, słuchajcie, z naszych braci chrześcijan, którzy nie poddają się właśnie nawet w takich prześladowaniach, bo widzą, że rzeczywiście to niesienie Ewangelii ma wielkie znaczenie. Też fajne są te takie historie właśnie o cudach, które ta Estera doświadczyła takich cudów podczas ewangelizacji, ale też doświadczyła ich będąc w więzieniu. Kiedy najpierw właśnie doświadczyła w więzieniu chińskim takich prześladowań ze strony też dziewczyn, które tam kobiet, tak, które były razem z nią zamknięte w celi. Była wielokrotnie bita i mimo wszystko, słuchajcie, nie przestała głosić Ewangelii i w tej celi, <laughs> tak, w tej celi z tymi kobietami, które były różnymi kryminalistkami, zaczęła opowiadać im Ewangelię i słuchajcie, one zaczęły się nawracać. Nawet taka najtrudniejsza osoba, która ją tam najbardziej prześladowała, też nawróciła się na wiarę w Jezusa Chrystusa i potem wspólnie modliły się o cuda, bo te dziewczyny też z tej celi chciały sprawdzić, tak, czy Bóg rzeczywiście jest taki wszechmocny. Wierzyły we wszystko, co mówiła Estera, tak więc skoro Bóg powiedział, że jeżeli pomodlimy się, poprosimy o coś w imieniu Jezusa, to On to spełni, to prosiły właśnie o to, żeby dał im czystą wodę, którą będą mogły pić, bo tam nie było w ogóle czystej wody i rzeczywiście, słuchajcie, odkręciły kran i nagle się okazało, że zamiast tej mętnej wody, która powodowała u wszystkich choroby, to zaczęła płynąć czysta woda, której mogły się napić i Mogły się nią nasycić. No i piękne jest to właśnie, że Bóg też objawia się w takich miejscach i wierzę, że tak samo chce objawiać się w naszym życiu. Że to, że mieszkamy tutaj na zachodzie, że to, że nie mamy takich prześladowań, tak? To nie zmienia faktu, że nasz Bóg jest taki sam, że Ewangelia, którą mamy, którą czytamy, jest taka sama, że Bóg chce działać też wielkie rzeczy w naszym życiu. Ale wszystko, wiecie, to też jest proporcjonalnie do tego, ile chcemy wziąć i na ile Go szukamy. Być może ze względu na te trudne warunki im łatwiej jest szukać Go całym sercem, bo On jest ich jedyną nadzieją. Tutaj na Zachodzie być może jest to dla nas trudniejsze, bo mamy tyle rzeczy, <laughs> które lubimy, tak, w których pokładamy naszą nadzieję, które są naszą jakąś radością, relaksem i tak dalej, że nie czujemy takiej głębokiej i desperackiej potrzeby, żeby znaleźć Pana. Ale naprawdę modlę się o to, żeby Pan Bóg otworzył nasze oczy i pokazał nam, jak desperacko Go potrzebujemy. Tak, żeby zapalił w naszych sercach takie pragnienie szukania Go całym sercem. Panie, proszę Cię o to, żebyś poruszał teraz nasze serca. Proszę Cię, Panie. Panie, pozwól nam zobaczyć Twoją Ewangelię innymi oczami. Nie jako coś, co jest trudne, jako coś, czego nie rozumiemy, ale pozwól nam ukochać Twoje Słowo ponad wszystko. Pozwól nam zapragnąć Ciebie, relacji z Tobą ponad wszystko w naszym życiu. Panie, daj nam doświadczyć zmiany, którą niesie Twoja Ewangelia, wiara w nią. Daj nam uwierzyć, że ona naprawdę może nas zmienić całkowicie. I spraw, żeby to doświadczenie tej zmiany, tej relacji z Tobą wpłynęła na naszą ewangelizację, na to, że będziemy chcieli, będziemy pragnęli dzielić się tą dobrą nowiną ze wszystkimi w naszej pracy, w naszej szkole. Panie, proszę Cię za wszystkich tych, którzy są w naszym otoczeniu, żeby mogli usłyszeć Ewangelię o Jezusie Chrystusie. Żebyśmy wszyscy mogli złożyć nadzieję w Tobie i żyć na wieki, Panie. Bo Ty tak nas ukochałeś, że dałeś nam swego jedynego Syna, żebyśmy wierząc w Niego nie umarli, nie zginęli, ale mieli życie wieczne. Dzięki Ci za to, Panie, uwielbiam Cię za to, Panie. Amen. Amen. Proszę Cię też, Panie, za wszystkich prześladowanych chrześcijan. Panie, przyjdź do nich, umocnij ich. Proszę Cię, Boże. Kochani, tyle w sumie na dzisiaj miałam przygotowane. To tak mniej więcej <laughs> chciałam trochę zahaczyć o ten temat, ale bardzo Wam, bardzo Wam polecam tą stronę Open Doors. Polecam Wam też, jest kanał na YouTubie Back to Jerusalem.
I tam też są takie historie z północnej Korei, też mające zachęcić nas do takiej modlitwy za chrześcijan w Korei Północnej. No i właśnie też chciałam Was zachęcić, żebyśmy nie pozostawali tylko słuchaczami, którzy słuchają tych historii, może się dziwią, może żal im, tak, ludzi cierpiących, ale tak naprawdę nic więcej traktujemy to jako taką kolejną historię. Niech naprawdę te świadectwa naszych braci i sióstr, niech dotkną naszego serca. Miejmy ich w swoich modlitwach, miejmy ich w swojej pamięci. Miejmy w pamięci też, czytając Ewangelię, że są ludzie, którzy, wiecie, oddają życie za to, co my czytamy i że naprawdę mamy wielkie szczęście, że możemy to czytać, że możemy się tego uczyć, że możemy poznawać Jezusa Chrystusa w kraju, gdzie możemy wyznawać naszą wiarę, możemy się nią dzielić. Pamiętajmy o tym, jaki to jest wielki dar i dziękujmy za to Bogu. Kochani, trzymajcie się. <laughs> Kończę już. Z Bogiem i do jutra.